Dzień dobry, witajcie w czwartek. Dzisiaj będę robiła naszą taką, <laughs> wiecie, tradycyjną potrawę wigilijną, <laughs> czyli y, smażone pieczarki. Y, nie wiem, czy w którymś domu też występuje <laughs> jako potrawa y, tradycyjna pieczarki, czy występują, ale u nas tak już od mojego dzieciństwa zawsze mama robiła pieczarki, które stały, wiecie, po prostu przesmażone pieczarki, a wszyscy je tak uwielbiają, że pozostało to również w moim dorosłym domu. <clears throat> Przy czym ja je robię bardzo na ostro, mama robiła bardziej delikatnie, pewnie dlatego, że ja byłam wtedy mała. A wiecie, no teraz już malutkim dzieciątkiem nie jestem i raczej malutkich dzieciątek też nie ma na Wigilii, więc są na ostro. Są dużo sosu sojowego, pieprzu kajeńskiego. Zresztą wszystko w zależności od tego, na jakie przyprawy w danym czasie mam nastrój. Się śmieję, narodowa potrawa będzie dzisiaj <laughs> robiona. Tu się gotuje bigos, właściwie to się trzeci dzień już gotuje. Natomiast dzisiaj to już chyba się skończy gotować, ale na razie jeszcze sobie mm, parkoczę. I zobaczcie, na ten czas, kiedy nie ma na nic czasu, na ten czas, kiedy nie ma na nic czasu, dobrze powiedziałam, <clears throat> na taki czas fantastyczne jest to urządzenie, które generalnie to stoi zwykle nieużywane, bo jak się na szybko coś robi, to <clears throat> tak wiecie, na co dzień to w mniejszych ilościach, ale teraz, jak nie ma w ogóle czasu na to, żeby zająć się gotowaniem, to wolnowar to jest genialna sprawa. Wczoraj tutaj na jednym palniku jedno się robiło, na drugim się drugie robiło, tu się gotowały warzywka, no to cudawianki się robiły, a w brzuchu burczało. <clears throat> Mówię rano, bo ja jeszcze przed wyjściem do pracy to jeszcze potrafię dużo rzeczy ugotować, w sensie podgotować. Więc wyjęłam sobie udka, włożyłam do wolnowara, ustawiłam na cztery godzinki. Po czterech godzinkach wolnowar mi się sam wyłączył, przyszłam do domu, obiad zrobiony. Teraz tylko <clears throat> właśnie włożyłam do piekarnika, żeby podgrzać całą tą misę, wiecie, ceramiczną. I obiad z bani, nad niczym już nie muszę myśleć, tylko podgrzać i tyle. Zobaczcie, dzisiaj byłam w Rossmannie po takie jeszcze ostatnie dodatki do prezentów, takie kosmetyczne, wiecie, pachnące, a też kupiłam coś dla siebie. No nie mogłam się powstrzymać. Zobaczcie. Isana, to jest krem do, krem, krem duszy, no, żel do kąpieli, to znaczy żel do mycia, zdaje się, tak? Mit Weihnachtlichem Duft, czyli z zapachem Bożego Narodzenia. <laughs> Tylko jaki to jest zapach Bożego Narodzenia? A, tu mamy po angielsku Christmas Feeling. Um, Klimat Neutral.
No tu mamy oczywiście korzenne zapachy. Bardzo ładne, bardzo ładne. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć zdaje się. Receptura bez mikroplastiku. Mhm, odpowiedni dla wegan. Ale mnie najbardziej tutaj chodziło o zapach. I zapach jest fenomenalny. No i jeszcze ten kolor, słuchajcie, świąteczny. Co prawda, e, jednak ten pierniczkowy wczorajszy, ten taki czekoladowo-pierniczkowy ładniejszy, ale ten też bardzo ładnie. Wiecie, będzie nas dużo w domu, więc e, nigdy za wiele takich rzeczy do mycia. I nie mogłam się też pohamować. To jest maseczka do twarzy dla miłośników dziadków do orzechów. No po prostu coś pięknego. To jest formuła nawilżająca z zapachem pomarańczowym. Co o Jezus, już, oni już mniejszych literek to nie mogli dawać. I wiecie co to jest w ogóle? Produkt śmieszny, bo z jednej strony jest napisane Netherlands, a z drugiej strony United Kingdom, więc nie mam pojęcia, w każdym bądź razie jest to vegan. Nie wiem, czy znacie taką markę? Właśnie zauważyłam, że w tych takich zestawach prezentowych w Rossmannie jest ta marka Sense. Ja tego wcześniej nawet w Rossmannie nie widziałam, ale mówię, wezmę jedną, bo one są też poprzeceniane, te maseczki. One są przecenione z pięć dziewięćdziesiąt dziewięć czy z sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, na, na pewno na trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a wiecie, na taką um, pourobieniową się <laughs> pielęgnację to y, bardzo się nada, bo wiecie, jak tak się już napracujemy, napracujemy, to wtedy taka warstwa nawilżająca położona na twarz na pewno nam poprawi nastrój. E, kupiłam też, nie w Rossmannie co prawda, ale kupiłam bardzo dużo udek dla mojego psa, żeby było już ugotowane, ale w razie gdyby się, słuchajcie, pokończyło, a wiecie, dużo ludzi w domu, więc nikt nie ma ochoty dodatkowo jeszcze sterczeć przy garach, szczególnie dla psa. E, nie żeby pies był gorszy, ale no wiecie, wszyscy chcą siedzieć przy stole. Więc wzięłam dla, dla Gaby, no ja nie wiem, no dwie córki mam, owszem, ale to, to, to nie, w puszkach to dla, dla Lary, nie dla Gaby. I słuchajcie, kupiłam um, Butchera, przy czym to jest koci pokarm, ale co za różnica, koci był w promocji po cztery dwadzieścia dziewięć z pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest ten grain free, czyli bezzbożowa um, karma. Wzięłam cztery, nie, wzięłam pięć, tylko jeszcze jedna została w samochodzie, bo nie mogłam się zabrać z tym wszystkim i podzieliłam to sobie na dwa razy. Jak będę szła z pieskiem, to yy, zabiorę. Winstonki oczywiście dentystyczne do gryzienia dla Lary, chociaż jej tutaj kości nie zabraknie w tym roku na święta, ale wiecie, strzeżonego Pan Bóg strzeże. I mój ukochany, słuchajcie, jeżeli lubicie takie delikatnie kryjące, lekkie podkłady, ale takie kremowe, przy czym bardzo luźny taki ma, luźną formułę ma ten, ten, ja kiedyś robiłam test tego Lirene It's a Match.
On jest w tej chwili w genialnej cenie, albo dwanaście, albo dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo na te końcówki nie patrzę, więc spieszcie i bierzcie, bo ja, jeżeli zdążę, to jeszcze wezmę chyba jeden, bo to się raczej nie przeterminowuje. Ile tu my mamy od otwarcia? sześć miesięcy, no to na pewno zużyję, a dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nawet jeżeli tam jest ta końcówka, to co to jest? trzynaście złotych za podkład. On jest też cruelty free i jest przepięknie rozświetlający. On tutaj ma jeszcze S P F piętnaście na zimę to. I do tego jeszcze ma um, protektor niebieskiego światła, także jak ktoś siedzi dużo przy komputerze, to na pewno mu się to przyda. Nawet w święta, jeśli ktoś siedzi przy komputerze. Także to by było na tyle. A z Polo, jak macie Polo obok siebie, gdzieś tam i y, lubicie dobrą kiełbaskę, a taką naprawdę dobrą, to ja bardzo serdecznie polecam. Y, kiełbasa krucha z wędzarni Szymona. Ona kosztuje trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest dziewięćdziesiąt sześć procent czystego mięsa, bez żadnych z takich dziwnych dodatków. Przy czym ona dzisiaj była w promocji, ale nie uwierzycie jakiej. Podstawowa cena trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a ona była dzisiaj w promocji po dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I uwierzcie mi, wzięłabym dużo, dużo więcej, ale zostało jedno kółko, <laughs> tylko jedno kółko. Tu jest co prawda cena trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale w Polo te promocyjne ceny są naliczane dopiero na paragonie przy kasie, także musicie mi uwierzyć na słowo. Rewelacja! Także ja e, zaraz dam Gabie jeść i słuchajcie, e, i Mateuszowi, bo Mateusz jeszcze u nas jest, bo, bo wieczorem jedzie do domu już na święta, ale dam dzieciakom jeść i w zamian za to dzieci, jakoś trzeba sobie na obiad zapracować, prawda? Także dzieci za, w zamian za to idą do, mm, na dół do piwnicy i będą przynosiły wszystkie zabawki choinkowe. Ja nie wiem, czy będę ubierała w tym roku dużą choinkę z uwagi na to, że na święta u nas będą trzy piesy, więc chyba od, ubiorę tylko małą choineczkę, ale wszystkie inne zabawki będę wieszać, wiecie, girlandy, cudawianki. Także efekt tych moich wypocin zobaczycie jutro rano, czyli dla Was, no dziś, jeżeli to oglądacie w piątek. A na razie idziemy się posilić, nabrać, wiecie, siły przed <laughs> ciężką pracą. Także do zobaczenia za chwil kilka dla Was, a dla mnie pewnie za parę godzin. Buziaczki, do zobaczyska. Coraz mniej robi się miejsca na blatach, to to jest najlepszy dowód na to, że coraz bliżej święta, bo coraz więcej rzeczy się robi i coraz mniej na tych blatach miejsca jest. A tutaj zobaczcie, zobaczcie, wiecie co to jest? Nie wiem, czy pamiętacie, jak robiłam nalewkę, to znaczy jak zalewałam owoce, zasypywałam owoce cukrem. To, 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 to jest pigwa. A tutaj jest przerobiona pigwa, a tutaj jest nalewka z ekologicznych Winogron. Dzisiaj to pozlewałam. Tam z tyłu została taka mętna część, a część jest jeszcze w słoikach niezlane, bo zabrakło mi butelek. Wyobraźcie sobie. Ale to jutro będę kończyć. Ale zobaczcie, czy to nie pięknie wygląda. Jedna butelka grappa moscato, druga grappa jakaś inna, a tak naprawdę to po lewej stronie nalewka z pigwy, a po drugiej prawej stronie nalewka z winogron. Także słuchajcie, już zięcia obdarzyłam nalewką z pigwy, to znaczy bez przesady, obdarzyłam kieliszkiem, by młody mógł spokojnie i o własnych nogach <laughs> dojechać do domu. Także czy to nie jest piękny widok? Szczególnie, że to jest własnej roboty. Ja trzymam te butelki, one są przywiezione przez Przemka właśnie, Jezu, nie wiem, z Hiszpanii chyba, no ale nieważne, w każdym bądź razie y, grappa wypita, a one teraz służą jako butelki na nalewki, bo kocham ten kształt. Słuchajcie, ja wcale nie wiem, czy jestem bliżej, czy dalej tego <laughs> końca tego sprzątania, bo wydawało mi się, że już mam wszystko posprzątane, że już mam wszystko ogarnięte, a wychodzi na to, że gdzie nie spojrzę, to coraz <laughs> więcej syfu wychodzi. To jest normalnie jakaś robota głupiego, dzień świstaka, czy jak to kto chce powiedzieć. Po prostu ja nie wiem, no ja nie wiem, ja nie wiem, <laughs> ja nie wiem, to jest okropne. Najbardziej podoba mi się ten kącik tutaj właśnie w przedpokoju. Tutaj mam już wszystko posprzątane, mam poodsuwane szafki, pomte, aczkolwiek pod nogami znowu mi piach strzela, dlatego że, no wiecie, z pieskiem zwróciłam i no, no, z butów po prostu masakra, wszystko spada, więc przed snem jeszcze będę dalej sprzątać, także tak. siedemdziesiąt pięć procent moich perfum zniknęło, a pojawił się na ich miejscu koszyczek właśnie w zeszłe, z zeszłego roku od Asi, mamy Mateusza. Tutaj mamy pięknie przystrojone lustro, które uwielbiam. W ogóle nie widać chyba w kamerze tych świecących światełek, tak troszeczkę tylko, ale one bardzo ładnie świecą. Jeszcze, pomimo tego, że lampki są z zeszłego roku, to znaczy baterie, ale wiecie, mamy zapas baterii, także w razie co, to oczywiście się powymienia. Także no bardzo mi się podoba przedpokój, bardzo mi się podoba przedpokój, tylko wiecie jak to jest. Jak goście przyjadą, to pierwsze co zostanie zarzucone wszystkim, <laughs> to ta szafka. Także no cieszę się, cieszę się na tę chwilę tym, co mam. Tu już czeka przygotowany obrus na Wigilię, także jutro będę go prasować. A pokój tak wygląda. Ja w tym roku, ze względu na to, że będą w domu trzy psy, to nie będę stawiać dużej choinki, nie ma mowy. Dlatego przygotowałam taką wystrojoną półkę.
<clears throat> Nie wiem tylko, czy jeszcze na górze nie dołożę jednych światełek, no ale to jeszcze, jeszcze zobaczę. Chociaż wydaje mi się, że tak w miarę ładnie i elegancko wy-, wygląda ta e, półka. Specjalnie, wiecie, nie zapalam światła górnego, bo wtedy to wszystko straci urok. Moja choineczka w tym roku to właśnie taka mała, skromna choineczka, dlatego że wiecie, trzy pieski w domu, to tu będzie Armagedon, tym bardziej, że pieski się nie znają, dopiero będą się poznawać, a choinka stałaby wręcz do wyjścia na balkon, więc nie chcę ryzykować, że tutaj ktoś się pozabija, przewróci choinkę i jeszcze pociągnie wszystkie kable za sobą. Dlatego trudno, trudno, w tym roku jest taka mała choineczka, ale wiecie, goście ważniejsi niż żebyśmy ciągle pilnowali choinki. Taka malutka musi wystarczyć. W oknie jak zwykle pali się gwiazda betlejemska. Obrusik już mamy taki, taki wiecie, błyszczący, świąteczny, to znaczy on w ogóle nie jest świąteczny, taki bardziej orientalny powiedziałabym, ale ja go zawsze daję na święta, bo tak mi się podoba. Tu niestety nie mogę Wam puścić kolęd, <laughs> które lecą, no bo wiecie, YouTube się przyczepi. Także no tak to wygląda. Mnie się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Nie wiem, czy tu, może nie, ale nie, z kolei nie, nie dam tych światełek, bo mi się bardzo podoba, jak w dzień wyglądają te gałązki, takie, wiecie, eleganckie, proste, bez żadnych ozdóbek. Ja sobie taką króciutką przerwę na kawę zrobiłam. Smacznego. Musi być kubek świąteczny. Musi być pies świąteczny. Pokaż się, podnieś główkę. Kuku! Powiedz, co ta matka chce od ciebie? Mm. Także e, musi być kubek świąteczny. I co? Robię sobie z piętnaście minut przerwy. Sobie właśnie wypiję tą kaweczkę. Jest godzina dwudziesta pierwsza, a ja przede mną mam jeszcze taką fantastycznie pracującą noc, ale to nic, ale to nic, mnie to w ogóle nie przeszkadza, bo wreszcie, słuchajcie, poczułam święta, poczułam ten nastrój i nie dlatego, że ustawiłam tą moją minimalistyczną, mocno minimalistyczną choinkę, w ogóle nie z tego powodu, tylko z tego powodu, że jutro już będzie mama, a jak będzie mama, będzie Przemek, przyjadą razem, bo na razie to wy wiecie, takie dwie z Gabą siedzimy, żadnej atmosfery świąt tak naprawdę nie czuję. Jak mama przyjedzie, przyjedzie Przemek, zacznie się rozgardiaż, zacznie się, wiecie, życie w tym domu, no to yy, wtedy dopiero będą święta. No bo co to za święta dla dwóch dziewczyn tutaj i no trzeciej na czterech nogach? No trochę nas za mało, no wiecie, gdybyśmy musiały być same, to by była zupełnie inna historia. Ale tak to wiecie, czekamy na gości, yy, czekamy na to, żeby życie weszło w te ściany, takie prawdziwe życie, wiecie, krzyki, śmiechy, bo to dopiero wtedy są święta. To nie to gotowanie po nocach, nie to sprzątanie, bo to Gotuje się codziennie i sprząta się generalnie też codziennie. No może nie, nie wszystko naraz, ale, ale sprząta się codziennie. A jak przyjadą goście, to, to jest dopiero kwintesencja świąt. Przecież tak naprawdę ja sama dla siebie to mogłabym tutaj siedzieć w tym pokoju, nie wiem, e, usmażyć sobie rybkę, obejrzeć film i pójść spać i po świętach, nie? No. A to dopiero ci goście sprawiają, że jesteśmy, czujemy ten prawdziwy nastrój. Mm. Swojego włosa zjadłam. Mówię, zupełnie oczywiście jest inaczej, jeżeli by mielibyśmy z góry takie założenie, że będziemy tylko we trójkę na święta, no to wtedy wiadomo, ale to też czekałabym na to, aż Przemek wróci z pracy, aż, wiecie, zasiądziemy wszyscy razem do stołu, ale że wiem, że będzie nas więcej, no to czekam na całą moją ukochaną gromadkę. Przemek jutro kończy pracę gdzieś koło czternastej, tak, tak zapowiedział, a jak to będzie, to różnie bywa. Z Warszawy, słuchajcie, jedzie do Włocławka po mamę, a z Włocławka z powrotem, także zrobi chłopak. No co tak patrzysz na mnie? Linkę przyniosłaś, mam wrzucać linkę, widzicie? No to rzucam, to leć. Lecisz po linkę? Więc zrobi chłopak parę kilometrów, ale wiecie, obiadek już dla nich jest zrobiony, naleweczka jest przelana, także będzie czym gości uczęstować, a jutro jeszcze będę, jak oni będą już jechać, to ja będę świeżutkie drożdżowe piekła, takie, taka moja tradycja, że jak goście jadą, to w nocy przed przyjazdem gości robi się pierogi, chociaż one już są zrobione, ale oprócz tego właśnie gniotę drożdżowe taką, wiecie, na duże ilości masła, z dużą ilością rodzynek, bo u nas y, lubimy z rodzynkami. Wiem, że są y, domy, w których y, domownicy wolą jeść drożdżowe bez rodzynek, tylko z kruszonką, ale ja bardzo lubię rodzynki, nie wydłubuję ich z żadnego ciasta, tylko je jem, więc takie też ciasto uczynię moim ukochanym najbliższym. Także kończę kawkę. I naprawdę, uwierzcie mi, nie mogę się doczekać już tego, aż oni przyjadą, bo no, no to są święta dopiero. Im nas więcej, tym weselej, prawda? Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. No i niech będą piękne święta dla nas wszystkich, ale ja jeszcze życzeń Wam nie składam, bo yy, myślę, że wstawię taki króciutki filmik z życzeniami w Wigilię. Może wszyscy coś nagramy, nie wiem, zobaczę jeszcze, wiecie, chcę to zrobić na spontanie. W każdym razie yy, spijam kaweczkę i do dalszej pracy. A Wy już odpocznijcie. Odpocznijcie, już, już czas odpoczywać. <laughs> Buziaczki, do następnego razu. Pa, pa!